Faficzku kochany, co tu się stało? Zrobiłeś siusiu na ulubioną kanapę pancia? Fafiku, chory jesteś? Ale nie martw się, jest fajny preparat Ekodora UV 2000, którym zneutralizujemy mocz naszych pupili i nie będzie nam tu przykro śmierdziało. Pancio spsikał obficie, żeby preparat wszędzie dotarł. Przykryjemy to folią, żeby nam to nie odparowało, będzie lepiej działało. Preparat jest całkowicie bezpieczny, na enzymach roślinnych, nie posiada żadnych środków chemicznych. Także, Fafiku kochany, Pancio nie będzie cię bił. No, efekt jest bardzo dobry, Fafiku kochany, ale nie rób więcej takich psikusów Panciowi. Zapraszam wszystkich na stronę www.freshtek.pl. Tam są dostępne wszelkie preparaty do neutralizowania uryny naszych pupili. Pozdrawiam, do zobaczenia.